Cześć kochani, tu Sylwia z bloga Życie w Niemczech kropka de. Wybieram się na krótki spacerek i przy okazji poruszę dla Was temat, który mi chodzi po głowie od jakiegoś czasu. Chodzi o takie schematy zachowań, takie, gdzie Polacy tutaj przyjeżdżają i naprawdę latami utrudniają sobie życie i naprawdę utrudniają sobie masakrycznie, rzucają sami sobie kłody pod nogi. I ja też w sumie należałam też do takich osób przez jakiś czas. I powiem Wam, jaki ja też błąd robiłam, spory, jak tutaj przyjechałam i jak sama sobie w stopę strzelałam. Tak więc, kurczę, naprawdę uważam, aż, aż to mnie dziwi, że tyle, tyle ludzi przyjeżdża i absolutnie nie ma zamiaru uczyć się niemieckiego. I ja nie mówię nawet o osobach, które przyjeżdżają tutaj na tylko krótki czas, na przykład na trzy miesiące, zakosić, skosić kasę i wrócić, tylko mówię o ludziach, e, którzy naprawdę tutaj spędzają lata i siedzą i po prostu sami skazują się na to jedno, jedyne miejsce pracy, gdzie akurat udało się ich przyuczyć, bo ktoś tam przymknął oko, że nie znają języka. To jest takie bycie zawsze na marginesie, zawsze, jeśli cokolwiek, nawet przyjdzie ci list jakikolwiek z jakiegoś urzędu czy coś takiego, zawsze ci ludzie mają już po prostu ten strach w oczach, że Jezus Maria, co to jest? I już latają po znajomych, pytają, co to znaczy i tak dalej. To jest takie, kurczę, uzależnienie zawsze od kogoś, zawsze od tych znajomych, którzy ci pomogą akurat coś przetłumaczyć, albo zawsze musisz albo płacić tłumaczowi. No i tak, jesteś uzależniony. I ja odkąd przyjechałam, to pierwsza rzecz, jaką ja zaczęłam w ogóle robić, to jest nauka niemieckiego właśnie po to, żeby mieć swoją wolność i żeby wyjść z tego schematu bycia e, takim, kurczę, popychadłem tutaj i żeby po prostu sięgnąć po swoje, bo cokolwiek chcesz tutaj robić w Niemczech tak naprawdę, język jest warunkiem i ja odkąd ja znam język, mam pełne spektrum możliwości, e, wolne ręce i też duży szacunek tak naprawdę Niemców. Mi się wydaje, że te osoby, które też narzekają, że nie wiem, Niemcy na nich patrzą jakoś krzywo czy coś takiego, <laughs> może dlatego patrzą krzywo, że ta osoba nie jest w stanie się nawet dogadać, tylko na przykład e, rzuca jakimiś półsłówkami, robiąc głupie miny, bo tak niestety wygląda człowiek, który nie zna języka. Tak więc pierwszy punkt. Naprawdę zainwestuj troszkę czasu, trochę kasy. To już w, ty, w tych czasach już naprawdę nie musisz chodzić na kursy językowe. Ściągnij sobie mojego e-booka na przykład na temat tego, jak uczyć się niemieckiego. Ja uczyłam się niemieckiego w domu przez półtorej roku i ja po tym półtorej roku ja miałam poziom B dwa, <laughs> czyli taki mocny, średni niemiecki. E, ucząc się tylko i wyłącznie po pracy w domu, tak więc naprawdę nie trzeba jakichś wielkich kursów, które kosztują nie wiadomo jaką kasę.
Okej, to jest pierwszy punkt. Drugi punkt, coś co często się też pojawia w moich filmikach, w komentarzach. Pytacie się mnie, Sylwia, czy unikać Polaków? Właśnie moim zdaniem unikanie Polaków, przyjeżdżasz i unikasz Polaków, to jest duży błąd. Dlatego, że okej, okay, część Polaków oszukuje, ja też sama zostałam oszukana e, <laughs> przez paru Polaków na też e, sporą kasę, ale mimo to Polacy, których ja spotkałam, którzy byli tymi fajnymi Polakami, tymi pomocnymi Polakami, którzy naprawdę mi też bardzo pomogli na początku, jak tutaj byłam, szczególnie jak przyjeżdżasz, na początku nie znasz języka, nie znasz realiów, ej, no to nikt inny ci nie, po, nie pomoże wtedy niż Polacy, bo z nikim innym nie jesteś w stanie się dogadać. Ja robiłam tak, że organizowałam spotkania dla Polaków w tym mieście, w którym e, mieszkałam. Na Facebook była taka grupa i tam wszyscy się zbierali. Czasem przychodziły trzy osoby, czasem <laughs> przychodziła jedna, a czasem przychodziło ponad dwadzieścia. I tych osób trochę się właśnie przewinęło przez te spotkania i naprawdę nawiązywały się fajne znajomości, ludzie też sobie nawzajem pomagali. Ale niestety też zdarzało się, że przychodziły jakieś totalnie dziwne typy, jakieś ćpuny, jakieś nie wiadomo co. I takie spotkania, no <laughs> niestety się też, no bywało, że się psuły, nie? Jest, zawsze jest ryzyko, ale takie coś, że siedzisz w domu i nic się nie dzieje, nie idziesz do przodu, bo boisz się, że a ktoś cię oszuka, a ktoś coś tam, no trudno, no takie jest ryzyko życia. Moim zdaniem takie coś jak unikanie Polaków, bo coś tam, albo nie wiem, Polak do ciebie zagada w sklepie czy coś takiego, e, udajesz, że nie rozumiesz po polsku. Moim zdaniem to jest dziwne zachowanie. E, I dziwi mnie też, że, że ludzie na przykład na takie spotkania też nie chcą chodzić. Moim zdaniem to jest po prostu błąd, takie zamykanie się. Trzeci dziwny błąd to jest <laughs> przeciwieństwo unikania Polaków, czyli właśnie zamykanie się w tylko i wyłącznie w polskim takim getcie, takie polskie getto. Także siedzą te osoby po domach i tam leci tylko polski serial. E, tak, mąż Polak, żona Polka, do dzieci mówią tylko po polsku. Jeśli jakieś są, albo jacyś tam ewentualnie, jak ktoś nie ma rodziny, to tylko polscy znajomi, polskie koleżanki, e, polska kobitka od tipsów, polska fryzjerka, polski, nie wiem, wszystko jest po prostu polskie. I taka osoba, nie, ja, ja nie wiem, jak to, te osoby ewentualnie tam właśnie mają tą swoją jedną pracę, gdzie też ewentualnie mówią po polsku i tak kurczę, zamiast wyjść do ludzi, to siedzą właśnie w, w tym swoim polskim małym, małym światku i, i nie wiem, udają same przed sobą <laughs> chyba, że są ciągle w Polsce. Moim zdaniem to też jest ograniczanie się, bo nawet jeśli chcesz, nie wiem, zrobić te głupie tipsy albo ten, tego fryzjera i nie znasz jeszcze języka, to idź, kurczę, do tego fryzjera specjalnie niemieckiego albo właśnie do tej babki od tipsów, czy do kogokolwiek I, e, i po prostu <laughs> spróbuj poprosić o te tipsy po niemiecku, <laughs> albo spróbuj chociaż to narysować, albo cokolwiek. I zobaczysz, że raz pójdziesz, uda ci się dogadać, to pójdziesz już chętniej drugi raz, już poczujesz tę taką satysfakcję. Bo to jest tak, że kurczę, człowiek się zamyka i, i sam się nakręca jeszcze w tym, że kurczę, no nie wiem, nie dam rady, albo, albo nie chcę, albo no i, i to się tak kurczę kręci dalej i to się po prostu kręci nieraz latami, czy wręcz dekadami. A trzeba po prostu to przerwać i wyjść do ludzi. I też, kurczę, nie wiem, może niektórzy nawet nie chcą poznawać innych narodowości, bo uważają, że ja jestem Polakiem, ja jestem, nie wiem, najlepszy, ja nie chcę nawet znać nikogo, żadnego Niemca, bo Niemcy są głupi, Rusków też nie chcę znać, bo Ruski są głupie, nie? Bo niektórzy mają na przykład taki problem, nie? No cóż, no, no ciężko tutaj takiej osobie też pomóc, nie? Moim zdaniem takie myślenie to jest błąd, bo sama znam dużo fajnych osób też z różnych innych narodowości i uważam, że trzeba być po prostu otwartym na człowieka, jakiegokolwiek, nie tylko Polaka, i trzeba też korzystać i dowiadywać się od nich też różnych rzeczy, bo można się bardzo fajnych rzeczy dowiedzieć o różnych innych kulturach i innych krajach, jak tam się żyje i tak dalej. I naprawdę opowiadają bardzo, bardzo ciekawe historie ci ludzie. Czwarty błąd, który też widziałam i który jest bardzo, bardzo, bardzo smutną sprawą, to są takie e, krótkowzroczne strategie zawodowe, <laughs> że tak powiem. To są po prostu osoby, które przyjeżdżają i nie myślą dalej niż, nie wiem, do kolejnej do kolejnej wypłaty. Nie myślą w ogóle o tym, albo żeby uznać swoje kwalifikacje z Polski, albo żeby zrobić sobie jakieś niemieckie kwalifikacje. Po prostu siedzą od pierwszego do pierwszego, cała kasa od razu zostanie e, rozwalona na prawo i lewo, wydana. I tak to leci i e, słuchajcie, ja znam ludzi, którzy tutaj byli na przykład dekadę e, w kiepskiej pracy i tak, no bo to jest też tak, że jest coś takiego jak ta umowa unbefristet, tak? On nie, na czas nieokreślony. Nie dostajesz jej od razu, nie? Dostajesz ją na przykład um, dopiero po jakimś czasie, po powiedzmy dwóch latach na przykład, chyba maksymalnie teraz jest półtorej roku. Te prawa to się ciągle zmieniają, ale no właśnie, znam osoby, które tak czekały strasznie, okej, już zostały w tej takiej byle pierwszej, najbardziej dziadowskiej, gównianej pracy, tylko po to, żeby dostać tą, ten papierek, że jest unbefristet, że to jest na czas nieokreślony i to daje taką, takie złudne poczucie stabilizacji i bezpieczeństwa. I te osoby nie myślały o tym, że to jest naprawdę beznadziejna praca tylko tak naprawdę na początek i trzeba z niej uciekać, jak najszybciej się nauczyć języka i uciekać. Tak nie myślały, tylko myślały, o fajnie, teraz mam umowę na czas nieokreślony i teraz jest fajnie, jestem bezpieczny, że na zawsze to jest, nie? Ale to nie jest na zawsze, ej, w tych czasach nic nie jest na zawsze i <laughs> taka umowa też ci nic nie da, jak ci się posypie zdrowie właśnie od pracowania w takiej kiepskiej pracy, nie? I tym osobom po prostu zdrowie się sypnęło właśnie od tej pracy i ta cała ich bańka, to co sobie wyobrażały na temat tego, że one są bezpieczne i chronione przez ten papier, to wszystko był tylko bullshit. To po prostu wylądowały na bruku, w ogóle Hartz vier i tak dalej, zdrowie rozwalone przez tą pracę już na amen, a kasy też tak naprawdę znikąd i tak dobrze ta osoba, która ma Hartz vier i tak ma fajnie, bo sobie zrobiła to niemieckie obywatelstwo i tak dalej i tyle ją chroni, nie? Ale no tak to po prostu wygląda. Strategia moim zdaniem najlepsza, taka zawodowa jest taka, ej, przyjeżdżasz, od razu <laughs> zacznij zbierać kasę. W ogóle zobacz sobie na mój filmik, jak zaoszczędziłam pięćdziesiąt tysięcy złotych w jeden rok. Ej, to jest spokojnie do zrobienia w Niemczech, trzeba się trochę po prostu zdyscyplinować. Wiesz, zbieraj kasę i ucz się języka i rozglądaj się już za możliwościami, jak ty zdobędziesz jak najlepsze kwalifikacje, papiery niemieckie, bo jak jesteś fachowcem, tam też pokazuję w innych filmikach, ale tutaj też powiem, to jest na przykład na portalu Gehalt kropka de, sprawdź sobie, jakie są zarobki w różnych branżach, wejdź sobie na mój filmik na temat Ausbildung, zobacz sobie, jak przeszukiwać portale z Ausbildung. Może jakiś bardzo fajny zawód ci się spodoba, poczujesz do niego powołanie, um, zarabiasz, oszczędzasz kasę, patrzysz na język i już powoli zaczynasz myśleć długoterminowo, ok, tutaj zrobię taki Ausbildung i potem już pracujesz jako normalny fachowiec, nie? To już jest inne życie, a nie żyjesz latami, tak jak taki ten taki nowicjusz, co przyjechał właśnie na tą swoją pierwszą pracę. Pierwsza praca to jest pierwsza praca. Zobacz sobie mój filmik z McDonald's. Ja też przyjechałam do McDonald's, to była moja pierwsza praca. Ja się tego nie wstydzę. Ja wiem, że polskie fora są pełne cwaniaków, co w ogóle oni nie kiwną tym małym palcem za tą kasę, co jest w McDonaldzie. Ja to mam gdzieś. Ja po prostu pierwszą pracę nawet nie patrzyłam gdzie. Po półtorej roku ja już znam język niemiecki na poziomie B dwa, już mnie tam nie było. Nie było po co. I yy, no właśnie. No tak się robi moim zdaniem. To jest, moja strategia jest taka po prostu długoterminowa. Patrz w perspektywie kilku lat, gdzie chcesz być i żebyś nie, nie obudził się z ręką w nocniku, że jesteś ciągle w kiepskiej pracy, zarabiasz dziadowskie pieniądze i jeszcze w ogóle zdrowie ci się sypie od tej pracy po paru lat. I błąd numer pięć. I to jest błąd, który ja mam na swoim sumieniu, to jest takie negatywne myślenie, takie negatywne myślenie na temat w ogóle tutaj Niemców, tego wszystkiego, takie czucie się taką, nie wiem, ofiarą, takie zamiast patrzeć na szanse tutaj, jakie dają Niemcy, to dużo właśnie, no dużo, może nie dużo, część Polaków, ja na przykład na pewno należałam do nich, przyjeżdżałem i w ogóle uważałem, że a Niemiec to jest w ogóle taki arogancki i w ogóle to, że ja tutaj jestem, w ogóle Polska to jest w ogóle najlepszy kraj, Polska jest najfajniejsza, a ja tutaj jestem tylko na chwilę, w ogóle y, wszystko B, najlepiej to się w ogóle zamknąć y, w domu i tylko psioczyć na tych wszystkich Niemców i po prostu zamiast widzieć te szanse, to po prostu widzieć takie, naj, takie czarne w ogóle strony Niemiec, że wszystko tutaj jest tak, jak nie trzeba. Ja nie mówię, że w Niemczech wszystko hula idealnie i że tutaj w ogóle przyjeżdżasz, tutaj rozwija się przed tobą czerwony dywan i e, od razu ci wciskają rękę w walizkę na seser z pieniędzmi. No chyba że jesteś na przykład lekarzem, to wtedy tak się faktycznie dzieje. <laughs> Ale jeśli jesteś normalnym, szarym człowieczkiem, który jeszcze nawet się nie nauczył niemieckiego i tak dalej, no to też musisz swoje tutaj, powiedzmy, łokciami się poprzepychać i popracować i solidnie zakasać rękawy, nauczyć się tego języka i tak dalej. I nie jest łatwo, ale faktycznie trzeba widzieć, że to jest szansa. I ja na przykład zobaczyłam, że to jest szansa dopiero, dopiero wtedy, jak właśnie tam gdzieś przy kimś narzekałam i tak dalej. Właśnie dużo, dużo osób tak o, szuka sobie jakichś kompanów do narzekania i tam siedzą i wszystko jest ten. I wszystko jest nie tak, jak trzeba. No i miałam taką znajomą właśnie w McDonald's, która, ona mi dopiero otworzyła oczy. Mówi, że och Sylwia, ja jestem tutaj taka szczęśliwa, to jest taka wspaniała szansa dla mnie i dla mojego tutaj, nie wiem, narzeczonego, że my tutaj jesteśmy w Niemczech, że tutaj jest tyle możliwości. Ona właśnie z, przyjechała z Łotwy, Rosjanka. I ja tak sobie myślę, kurczę, ona tutaj widzi same szanse, a tutaj widzę, ja tutaj widzę samą czarną dupę. I wtedy, kurczę, zaczęło mi się to myślenie tak trochę zmieniać, nie? Myślę, no skoro ona widzi to wszystko tak kolorowo i tak optymistycznie, tak popatrzyłam sobie na tą swoją sytuację w Polsce, jak wyglądała. Zresztą zachęcam Cię do obejrzenia mojego filmiku na temat tego, jak mnie traktowali Niemcy, jak Niemcy traktują Polaków i tak sobie właśnie zrobiłam rachunek sumienia, jak mnie traktowali tutaj Niemcy. I właśnie okazało się, że tak nawet tego nie zauważyłam wcześniej, że kurczę, tutaj jest masę szans. O tym jest w ogóle teraz cały mój blog, bo chcę właśnie pomóc nowym osobom, które przyjeżdżają, właśnie też przełamać się właśnie z takiego, z takiej beznadziei, bo dużo osób tutaj przyjeżdża, naprawdę są totalnie przeczołgane w Polsce i też boją się tutaj tego, tego przyjazdu do Niemiec, tego co, co, co będzie z Niemcami, jak, jak oni będą właśnie też takimi popychadłami i tak dalej. I też mi chodzi o to, żeby wam pokazać, że kurczę, właśnie tutaj jest fajnie, że tutaj są szanse, że tutaj e, można dobrze żyć. I właśnie to, co mnie, <laughs> to czym mnie ta Elena trochę zaraziła tutaj w głowie, tym takim pozytywnym nastawieniem też chcę się z wami podzielić.
które u mnie zakiełkowało i dało fajne, fajne rezultaty, bo ja jestem w tym momencie bardzo zadowolona i nie za bardzo sobie nawet wyobrażam powrotu do Polski. Nie mówię, że zawsze, na zawsze wykluczam, ale y, po prostu widzę już tyle plusów tutaj życia w Niemczech i takiego spokojnego, fajnego, stabilnego życia, że no już przestało mnie, powiedzmy, tam ciągnąć tak strasznie. Okej. Okay. Zresztą zapraszam <laughs> szczególnie też do filmiku na temat służby zdrowia, który jest też nowy i uważam, że to dużo wyjaśnia, dla, dlaczego ja teraz, szczególnie jako młoda mama, bardzo chętnie jestem jednak w Niemczech, a nie w Polsce. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Jeśli jesteś tutaj dłużej, to zapraszam Cię też do podzielenia się w komentarzu Twoimi spostrzeżeniami na temat tego, jakie błędy tutaj, w jakie błędy można wpaść i bardzo chętnie podyskutuję sobie z Tobą na ten temat w komentarzach. Jeśli uważasz, że materiał za wartościowy, to zapraszam Cię do zalajkowania i też do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem po to, żeby dostawać powiadomienia na temat nowych filmików. I mój kontakt znajdziesz też na blogu w zakładce kontakt i możesz tam wysłać też pomysły na jakieś nowe filmiki, swoje pytania dotyczące życia w Niemczech, co Cię jeszcze interesuje. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!